Każdy z nas ma w życiu jakieś marzenia. Większe bądź mniejsze, realne bądź mniej realne. Ale życie potrafi nas bardzo szybko sprowadzić na ziemię.
O, stary, tuże się! Mam dla ciebie prezent!
Dla mnie prezent?
No dla ciebie, zobacz, jaki ładny.
Dla mnie prezent? Od ciebie? Przecież ostatnio jak dostałem od ciebie prezent, to miałem skarpety po pół łydy, a niespodzianka w kuchni skończyła się na sorze. Znowu chcesz próbować mnie zabić?
Nie, no co ty, nigdy nie próbowałam. No zobacz, co tu jest, proszę.
Aż się boję. Halina, coś ty zrobiła!
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Yeah, feel like a dynamite, ready to.
Słuchajcie, przed Wami krótka prezentacja nowego nabytku jeszcze z roku 2019. Jest to zbiornik na RSM o pojemności 20 tysięcy litrów. Mam nadzieję, że początek filmu zrobiony w taki sposób humorystyczny, nietypowy Wam się spodobał. Chciałem zrobić coś innego, szalonego na początek roku 2020, więc mam nadzieję, że wypadło w miarę ok. Nie wszystko udało mi się zrealizować, ponieważ tutaj warunki atmosferyczne z dziebką mnie zaskoczyły i konstrukcja sama mi się rozbierała, no ale mniejsza z tym. Zbiornik na RSM 20 tysięcy litrów wykonany z polietylenu, czyli tutaj nie boimy się o jakiekolwiek rdzewienie, jest to jeden odlew, więc nie ma tutaj żadnego ryzyka, że coś jest nieszczelne i tak dalej, i tak dalej. Jak wiecie, RSM stosujemy na gospodarstwie już od 2015 roku bodajże, czyli już 5 lat. Zawsze RSM rozlewaliśmy w mausery. Tych zbiorników u nas stoi co niemiara, ale niestety tutaj z biegiem czasu te palety się rozpadają, trzeba je wymieniać, zajmują one zdecydowanie więcej miejsca. Zazwyczaj kupowaliśmy półtora auta RSM-u, w tym roku też już tyle jest zamówione, mam nadzieję, że gdzieś tam pod koniec stycznia RSM dojedzie. Udało się go w fajnej cenie kupić, więc będzie już lądował prosto do zbiornika, ale no te mausery po prostu zajmują dużo więcej miejsca, tutaj dobrze 9 metrów kwadratowych płyty i będziemy mieli zbiornik w jednym miejscu, resztę tam będziemy rozlewać jeszcze na mausery, ale już będzie zdecydowanie ich mniej. Mam nadzieję, że jeszcze dojdzie drugi zbiornik, za jakiś czas się dokupi, więc będzie wszystko już w jednym miejscu uporządkowane. Jeśli chodzi o pojemność 20 tysięcy litrów, jest to nowość tak naprawdę bodajże wprowadzona w październiku ubiegłego roku. Pozwala to już nam na wlanie całej cysterny RSM-u, czyli jeżeli przyjeżdża nam 24 tony, czy nawet 25 ton RSM-u 32, spokojnie tutaj nam do tego zbiornika wejdzie. Tak naprawdę transport, czyli 24 tony te przepisowe, które gdzieś tam zazwyczaj przyjeżdżają, to troszeczkę ponad 18 tysięcy litrów, więc mamy jeszcze dość dużo zapasu, a co za tym idzie, możemy tu jeszcze zmieścić czy na przykład RSM o roztworze 30, 28 czy 26 plus 3 i wszystko nam tutaj wejdzie. Jeśli chodzi o sam zbiornik, on będzie po prostu postawiony na płycie, nie trzeba go tutaj kotwiczyć, mocować na jakieś tam różne odciągi, więc jest on zupełnie stabilny. Jest to wersja podstawowa, nie mamy tutaj jakiegoś włącznika, wyłącznika i tak dalej. Jest opcja zakupu z pompą zanurzeniową, znajduje ona się w środku zbiorników w takim przypadku, ale jest to troszeczkę opcja droższa. Tutaj mamy podstawowy, czyli wlew na górze, za chwilę Wam go pokażę, i Upust wylewowy na dole, dwucalowy, tutaj po prostu podczepiamy wąż, czy do pompy, czy tak jak my, po prostu ciągniemy pompą z opryskiwacza, z końcówką storza, zakładamy i bez problemu możemy sobie ten RSM ze środka wyciągać. Słuchajcie, jesteśmy już na górze zbiornika. Tak jak widzicie, tutaj mam rozłożone pasy. Pasy służyły nam do rozładunku. Zbiornik rozładowaliśmy tichem. Kilkaset wagi tutaj nie stanowiło dla ticha żadnego problemu. W trzech żebrach są właśnie te otwory zrobione tutaj dla większej stabilności. Gdyby było te dwa żebra, po prostu mógłby się nam ten zbiornik podczas rozładunku bujać. Jeśli chodzi o wlew, tak jak mówiłem, tutaj mamy ten zawór dwucalowy, ale też i włas rewizyjny za chwilę. O, w zbiorniku wygląda to w następujący sposób. No nie ma tutaj <laughs> jakiegoś wielkiego wyposażenia, ale chciałem powiedzieć kilka słów o tej rurze. Tak jak mówiłem, tutaj zmieścimy cały transport, czyli 20 tysięcy litrów. A żeby to się nie pieniło, po prostu podczas wlewania przez wlew RSM idzie na dół zbiornika, więc nie ma tutaj jakiegoś pienienia się i tak dalej. Następnie mamy korek odpowietrzający, grzybek odpowietrzający, dzięki czemu jest minimalny cały czas kontakt z powietrzem, z atmosferą, dzięki czemu no nie, podczas rozładunku nie wgina nam się zbiornik do środka i tak naprawdę no na górze jest to cała filozofia, więc schodzę na dół. Mam nadzieję, że ta prezentacja Wam się spodobała. Jeśli chodzi o cenę zbiornika, jest to ponad 12 tysięcy netto, ale przy sprzedaży Mauserów, w większości z nich, oraz przy tej różnicy cenowej RSM vs Granula oraz od tego, ile będzie załadunków w roku i kiedy się ten RSM uda kupić. Tak jak teraz w ubiegłym roku nie kupowałem w okresie letnim, kupiłem dopiero przed świętami, ale udało się zejść z RSM-em poniżej 800 zł za tonę, w cenie netto oczywiście, to ta cena, ten zbiornik powinien nam się zwrócić tutaj w przeciągu maksymalnie, myślę, 5 lat. Dużo zależy właśnie od tego, tak jak wspomniałem, ile przez ten zbiornik w załadunków przejdzie, ale liczę tutaj jeszcze ASL, jeżeli będzie kupowany, więc myślę, że praktycznie przez większość sezonu będzie ten zbiornik zapełniany. Są też zbiorniki szeregowe, ale tutaj, mówię, na razie zdecydowałem się na jeden duży zbiornik, który po prostu będzie nam pełnił rolę tego głównego zbiornika. Załadujemy tutaj cysternę spokojnie, więc cała reszta to po prostu będą jakieś tam dostawki z Mauserów, ale będę się starał po prostu i w jak najmniejszym stopniu z nich korzystać. Większość myślę, że pójdzie do znajomego za kilka dni, więc Będzie więcej porządku. A kończąc ten film, chciałbym Wam bardzo serdecznie złożyć serdeczne życzenia na ten nowy rok 2020. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, pieniędzy i przede wszystkim spełnienia marzeń i realizacji celów. A wiecie, że w gospodarstwie, w rolnictwie tutaj zależy nam dużo od pogody, więc życzę też Wam udanej pogody, opadów, żeby była ona dla nas jak najbardziej łaskawa. I to na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie. Rolnik Nieprofesjonalny.